Bracia i siostry, wsłuchując się w słowa dzisiejszej liturgii o zmartwychwstaniu Chrystusa, w sposób szczególny myślimy o tym, co się wydarzyło dziś rano, o godzinie siódmej trzydzieści pięć w Wiecznym Mieście. Pan życia i ludzkich losów wezwał do siebie pasterza, któremu powierzył troskę o wszystkie kościoły. dwanaście lat temu, trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku, arcybiskup Buenos Aires, argentyński kardynał Jorge Mario Bergoglio, został wybrany biskupem Rzymu. Pan uczynił go skałą, na której od dwóch tysięcy lat buduje swój kościół, ogarniający dziś wszystkie kontynenty, narody i kultury. Ojciec Święty Franciszek podjął powierzone mu zadanie z całą odpowiedzialnością i odwagą. Dlatego dziś, chociaż jesteśmy zasmuceni i pod wrażeniem jego odejścia do domu Ojca, wyrażamy przede wszystkim wdzięczność Bogu za tego papieża, Piotra naszych czasów. Dziękujemy za jego głęboką wiarę, niezachwianą nadzieję i żarliwą miłość. Dziękujemy za to, że umacniał braci w wierze. Dziękujemy za jego służbę Kościołowi i światu w tych niespokojnych i burzliwych czasach, kiedy w różnych regionach naszego globu toczą się wojny. Przelewana jest bratnia krew. Papież troszczył się o najtrudniejsze sprawy świata. Nie uciekał od nich, nie zamykał oczu. Ojciec Święty niezmordowanie apelował do odpowiedzialnych, do ich sumień o przerwanie spirali nienawiści i przemocy. Śpieszył z pomocą ofiarom konfliktów. Modlił się zwłaszcza o umęczoną Ukrainę oraz o opamiętanie podnoszących rękę na drugiego człowieka.
niszczących ludzkie domostwa, szkoły, szpitale, zrywających międzyludzkie więzi, wykopujących przepaść między narodami. Ideałem świętej pamięci Franciszka był Kościół ubogi i dla ubogich. Sam dawał przykład ubóstwa, prostoty życia. Uwrażliwiał na to Kościół i trzeba przy-, przyznać, że sporo jeszcze możemy i winniśmy się od niego uczyć w tym zakresie. Franciszek, tak kazał się nazywać, domagał się szacunku dla ludzi ubogich, respektowania praw i wrodzonej godności każdego człowieka, niezależnie od jego koloru skóry, pochodzenia, religii i poglądów. Ogarniał modlitwą i troską chorych, cierpiących, niepełnosprawnych, prześladowanych, więźniów. Pamiętamy, jeszcze kilka dni temu odwiedził rzymskie więzienie Regina Mundi, Regina Coeli, w pobliskim Watykanu. Ojciec Święty Franciszek był szczególnie uczulony na sytuację mniejszych kościołów. Odwiedzał je, nieraz na antypodach. Uważał, że w Kościele powszechnym, że Kościół należy, należy się właściwe miejsce nawet najmniejszym wspólnotom kościelnym. Papież Franciszek, zdając sobie sprawę z ogromnych wyzwań współczesnego świata, nie tracił nadziei. Podtrzymywał w nas ducha wiary. Hasłem obecnego świętego roku jubileuszowego uczynił słowa: Pielgrzymi nadziei. Nie mogąc już w ostatnich miesiącach brać bezpośrednio udziału w wydarzeniach jubileuszu różnych grup, kierował do nich swoje pasterskie słowo. Podobnie było z jego katechezami przeznaczonymi na audiencje generalne, a także na niedzielną modlitwę Anioł Pański.
W ostatnich tygodniach życia i pontyfikatu wspierał Kościół i świat swoim cierpieniem. Najpierw w Poliklinice Gemelli, a potem i do końca w watykańskim Domu Świętej Marty. Uderzył nas dzisiaj fakt, że Ojciec Święty Franciszek odszedł do wieczności w tygodniu miłosierdzia, podobnie jak papież Jan Paweł drugi, który zawierzył świat Bożemu Miłosierdziu i ustanowił święto Bożego Miłosierdzia dla całego Kościoła. Franciszek był również papieżem miłosierdzia. Bliska mu była tajemnica Boga bogatego miłosierdzia. Doświadczyliśmy tego również w Krakowie podczas jego pobytu pośród nas w ramach Światowego Dnia Młodzieży w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. Niezapomniany był entuzjazm młodzieży całego świata, wsłuchującego się w słowa Ojca Świętego, wnoszącej świeży powiew do Kościoła, odmładzającej Kościół. Podobnie jak Jan Paweł drugi, papież, który przybył do Rzymu, jak sam mówi, z końca świata, dostrzegał w młodych stróżów poranka w trzecim tysiącleciu wiary. Tych dwóch papieży, Jana Pawła drugiego i Franciszka, łączyła głęboka troska o współczesny Kościół i losy naszego świata. Byli prawdziwymi duchowymi przewodnikami, każdy zgodnie ze swoim charyzmatem, temperamentem, wrażliwością, kulturą swego narodu. Moi drodzy, zaskoczyła nas śmierć papieża Franciszka, choć jego choroba i rekonwalescencja trochę nas przygotowały do jego odejścia. Ale z żalem i z wiarą i nadzieją zmartwychwstania żegnamy go i modlimy się go gorąco za jego duszę.
Powierzając jego szlachetną duszę miłosierdziu Panu, dziękujemy Mu za troskę o Kościół, także w naszej ojczyźnie. Osobiście w imieniu Kościoła Krakowskiego z księdzem metropolitą Marką, Markiem dziękuję dziś papieżowi Franciszkowi za kilkudniową wizytę w podwawelskim grodzie, w grodzie, w mieście Karola Wojtyły, Jana Pawła drugiego, za modlitwę z młodzieżą świata, za pamięć o Janie Pawle drugim, którego kanonizował na początku swego pontyfikatu. Z wdzięcznością wspominamy również nawiedzenie naszej katedry, katedry wawelskiej, podobnie jak to uczynił jego poprzednik Benedykt szesnasty. Ufamy, że dziś rano święty papież z Krakowa wyszedł na spotkanie papieża Franciszka i że razem wysławiają Boże miłosierdzie. Ojcze Święty Franciszku, żyj w pokoju, żyj w pokoju zmartwychwstałego Chrystusa i pamiętaj o modlitwie za nas, za nas wszystkich po tamtej stronie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Amen.